Michał Żebrowski, proszę bardzo. Cześć, witam cię serdecznie.
Dziękuję serdecznie, dzień dobry. No hej, cześć, witam, witam.
Cześć, pasy. Cześć.
Słuchaj, chciałem cię pocałować w rękę, ale, ale nie pocałuję, ponieważ dostałem burę od pani poseł, że nie całuję się tak.
No słuchaj, bo, bo przypuszczam, bo przypuszczam, że ona chętnie pocałowałaby ciebie, więc wiesz, to...
Powiedziała, że jestem jak Czarnecki. Straszne.
<laughs>
Bez przesady. Dzień dobry państwu, dzień dobry panu. Troszkę, troszkę tak przykro dzisiaj tak jechać i rozmawiać o swoich sprawach, jak tam ludzie toną.
Powiedz, no tego nie planowaliśmy, natomiast no, tak,
A mogę coś powiedzieć? Bo zadzwonił wczoraj do mnie dyrektor <clears throat> artystyczny Eugeniusz Korin i powiedział naszego teatru Szóste Piętro i powiedział, że słuchaj, musimy się zachować jakoś jak ludzie i wesprzeć, wesprzeć, tak?
tak. I chcemy pomóc?
I na pewno, na pewno y, przekażemy jeden dochód, przynajmniej z jednego spektaklu, na rzecz, na powodzian i zachęcamy inne teatry do tej akcji, żeby jakoś pomóc ludziom, no bo to tragedia.
Jest pomysł? Na powodzian? Tak, ta tragedia, ona, my na bieżąco dzisiaj relacjonujemy wam i zresztą klikając na onet kropka p l cały dzień będziecie mogli zobaczyć na żywo zdjęcia z niektórych tych miejsc. Dziś na początek na bieżąco z Kłodzka, które wygląda jak po wojnie. Naprawdę miasto wygląda strasznie, na trzy metry woda, tam pod sufity w ogóle, wiesz, te całe piętra są zalane. Ale przejdźmy do twoich tematów, bo planowaliśmy, że tu będziesz, powódź no rzeczywiście jest obok, ale porozmawiajmy o tym, że Żebrowski może być z małej litery. Co to znaczy? Że y, zszedłeś piętro niżej? Byłem, byłem Żebrowskim przez duże Z, a teraz dam się bliżej poznać?
Mówisz? Nie, tytuł audiobooka, który napisałem, wymyślił Kuba Wojewódzki. Powiedział, masz to za darmo, tytuł, zresztą bardzo wydaje mi się, wydaje mi się bardzo ciekawy tytuł.
Aż dziwne, że coś za darmo oddał.
Ja zacząłem pisać różne swoje wspomnienia, historie, bo chciałem jakiś stand-up zrobić i z tego wyszła jakaś taka mini książka.
Mhm. A nie bałeś się stand-upu?
I zacząłem, zacząłem, no jeszcze przede mną ten stand-up, natomiast na razie jest ten audiobook.
Czy bałeś się, dlatego powstał audiobook?
Ja to zacząłem czytać przyjaciołom i oni mówią, słuchaj, to do olbrzymim walorem tego czytania jest to, że ty to robisz. No i, i, i zdecydowałem się to nagrać.
Nagrać.
<laughs> Troszkę, no to jest jakiś taki nowy rodzaj twórczości, której nigdy nie, nie, nie przedsiębrałem. Jestem pełen obaw, ale ten pierwsze, pierwsze reakcje są bardzo pozytywne, także no przed nami kolejne części, być może nadal będę pisał, ale sprawia mi to olbrzymią ulgę i frajdę, bo wreszcie te...
Ale ulgę, bo się pozbywasz pewnych rzeczy, bo możesz już o nich nie pamiętać, czy
<clears throat> Tak. Nie, dlatego, że one tkwią we mnie i one no, stanowią jakąś, według mnie, jakąś wartość. I po prostu jak ja już to przeleję i z, z, przeczytam, zagram, zostawię po sobie, to już tak, tak, tak.
masz poczucie, że się podzieliłeś tym?
I że to gdzieś tak jakiś jest w tym sens i nadzieja, że to nie, nie pójdzie ze mną gdzieś tam.
No dobrze, ale te pierwszy raz jak usiadłeś do stołu i do czystej kartki, to wiedziałeś, od czego masz zacząć?
Tak, od razu.
Od czego?
No zacząłem pisać o moim, o szkole teatralnej, jednej, drugiej i, i, i tej średniej, o, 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 o moim tacie, już nie żyjącym, ale bardzo ważnym w moim życiu, o różnych historiach, które zapamiętałem z jego opowieści, o dzieciństwie, o górach, o, o różnych doświadczeniach związanych z tym. No, no, O dzieci, o tacierzyństwie bardzo dużo, o tym, jakie mam tam perypetie różne, jakie sobie z tym daję radę, a raczej nie daję.
Mhm.
No więc, no więc tak, to jest tak bardzo, bardzo po ludzku.
A czy, czy...
I, i pisałem rzeczy, rzeczywiście jak w natchnieniu, to znaczy pisałem, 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 pisałem I, i, no i pomyślałem sobie, no to już może moment.
Powiedz, ktoś to weryfikował później?
Właśnie na szczęście nie, dlatego wszyscy mnie namawiali, słuchaj, ty jesteś osobą publiczną, musisz to dać do korekty, musisz dać jakiejś redakcji.
Mhm. <laughs> Pojechałeś, przesadziłeś, <laughs> nie?
A ja mówię, a ja mówię, a ja mówię, nie, nie, słuchajcie, ja chcę, żeby to było bardzo czyste, autentyczne, ja tam wiele brudów zostawiam, zupełnie takich nawet na nagraniu, na taśmie, żeby to miało walor takiego, takiej, no, no naprawdę. I, i właśnie chcę, żeby to nawet było niedoskonałe miejscami. No i tak.
Czy to są rzeczy, czy to są wspomnienia, które łatwo ci przyszło powiedzieć na głos? Czy są też takie, które gdzieś troszeczkę wziąłeś zmiotkę i spod dywanu pokazałeś światu?
Nie no, czasami musiałem, nie, czasami musiałem wziąć oddech, żeby się, żeby się troszkę nie, roz, nie rozwalić, dlatego że niektóre są bardzo takie wstrząsające i które mnie budowały i konstytuowały mnie jako dzieciaka.
A co masz na myśli?
No różne wspomnienia wojenne ojca. Ale nigdy nie, nigdy nie, nie sądziłem, że o tym będę dopuszczony do tego, żeby o tym mówić, ale, ale powiem to, bo to ojciec zostawił mnie jako dzieciakowi naszej rodzinie, a ponieważ był dzieckiem wojny, no to na pewno to jego, jego wspomnienia były prawdziwe i, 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 i autentyczne.
A to są historie, które ci opowiadał, które słyszałeś?
Tak, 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 no oczywiście, no ja byłem, byłem tym nie to zafascynowany, tylko no moje dzieciństwo na tym polegało, że tego słuchałem, bo ojciec, ojciec być może też terapeutycznie to tym się dzielił po to, żebyśmy my wiedzieli, czym jest wojna.
Zafascynowany wtedy? Chciał opowiedzieć. Mhm. Mhm. Zapytałam cię, czy ktokolwiek to czytał, weryfikował, czy ktokolwiek to oceniał.
Słuchał, słuchał, tak.
Przypuszczał, słuchał, tak. Czy tutaj, nie wiem, twoja żona na przykład nie chciała być pierwszym recenzentem?
Tak. No zawsze jest żona recenzentem pierwszym.
I co powiedziała?
Ona powiedziała, ech, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, może daj to komuś do czytania.
Zastanów się.
Tak, może komuś daj to do czytania. Ale przy niektórych się wzruszała, także, także no,
Mhm. Jak dużo odkrywasz kulis? Bo z jednej strony możemy cię poznać prywatnie, tak? Bo sama tutaj już to powiedziałeś i za chwilę o tym, ale z drugiej strony ty wracasz do takich tych największych tytułów, w których dałeś się poznać Polsce i światu. Czy dużo tutaj jest kulis, które z przyjemnością posłuchamy, żeby
chyba tak. Ja wspominam szkołę teatralną, uczelnię, uczelnię, która sprawiła, że byłem szczęśliwym człowiekiem przez jakiś czas w życiu bardzo, bo wreszcie poczułem, że jestem potrzebny, przydatny i że ktoś chce mnie uczyć z radością.
ułożyć sobie całą, wiesz, historię?
Wspominam moich wspaniałych mistrzów, których doceniam z każdym rokiem coraz bardziej i zastanawiam się, czy Zaczynam rozumieć, jak olbrzymią wartość w ogóle ta uczelnia ma dla nas, dla Polaków, dla, dla, dla naszej kultury, dla, dla Polski. I daną, daną była, danym było skończyć tę uczelnię. No więc przypominam tych gigantów różnych, wspominam ich, bo są ludzie, których my po prostu nie zapominamy. No, pamiętamy nawet, jak pachną, jak, jak wyglądali, jak się zachowywali, jak się ruszali, co do nas mówili. No, te, te, te słowa y, zapadają w nas i, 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 i nie jesteśmy w stanie ich wyrzucić z siebie czy zapomnieć, mimo to, że spotykamy setki, tysiące ludzi w naszym życiu i, i zapominamy o nich.
Mhm. I zapominamy.
Tak.
Yy, powiedz, yy, tam w tym audiobooku możemy posłuchać o tych czasach Żebrowskiego, kiedy był yy, grzecznym chłopcem, czy też niegrzecznym chłopcem, hej.
Nie. Nie, bo niegrzecznym właśnie, niegrzecznym chłopcem. Ja dlatego chciałem troszkę zejść z koturnu, bo jestem taki odbierany jako taki, o, pan Michał.
Mhm. Mhm.
Tak, i to mnie troszkę, taki, troszkę mnie to denerwuje, bo ja miałem z panem, o panem Michałem mało wspólnego jako dzieciak, bo się wychowywałem troszkę tak na podwórku wśród chłopaków, którzy znali uliczne życie i bardzo chciałem im zaimponować różnymi <laughs> swoimi dokonaniami, no więc tam w drugim, w drug, tak, w drugim, w drugim, w drugiej części tego audiobooka są różne takie historie dosyć zaskakujące, a, a było co, co robić tam, bo ja się wychowywałem na Starówce, no więc dużo widzieliśmy, dużo przeżyliśmy, no.
Pan Michał. I pan Michał pokazał trochę inną twarz? Podwórkowa sól ziemi? <laughs> No, czasy liceum?
Oj, tak, tak.
Bo to wtedy człowiek jest chyba najbardziej yy, ciekawy, ciekawie się kształtuje.
Czas liceum. Ja czasy liceum bardzo, ja byłem w matematyczno, tak, w matematyczno-fizycznej klasie cierpiałem przez cztery lata. Nie wiem, po co w ogóle tam poszedłem.
Jezus, ja też zrobiłam to samo, niestety.
Nie wiem, po co tam poszedłem, no ale, ale z racji moich przyjaciół i tak, z racji przyjaciół, którzy, tak, którzy tam byli, ja po prostu przetrwałem te, te cztery lata i dzięki też konkursom recytatorskim, na które jeździłem i wygrywałem tam chyba tę szkołę, dlatego skończyłem.
Ja też. Mhm. Największy koszmar, prawda?
I potem poszedłem już do tej teatralnej. Ale też opisuję moje wrażenia jako dziecka o tym, co mnie tam zastało, jak ja to odbieram, bo ja, ja nie byłem zas- zas- zachwycony tą rzeczywistością, tą licealną.
Licealną nie. Nie, no ale przecież wszyscy wiedzą, jakich miałeś towarzyszy w klasie.
Tak, nie byłem.
Najprawdopodobniej przyszłych kandydatów na prezydenta.
Nie no, Rafał był w równoległej, był w humanistycznej, tak.
W równoległej był, a myślałam, że wy byliście w jednej ławce.
Nie, nie, no w podstawówce byliśmy w jednej ławce, ale, ale o panu prezydencie nie będę pisał.
A, okej, dobra, okej.
Ja zachowam to dla siebie.
Ale trzymasz kciuki za jego kandydaturę od dziecka.
No od dziecka trzymam i cieszę się, że tak, cieszę się, cieszę się, że taka, tak dużo Polaków też trzyma.
Czy już wtedy było widać, że ma w sobie tę moc?
Tak, od zawsze uważaliśmy, że będzie prezydentem, ponieważ najlepiej się uczył, był najbardziej, najbardziej koleżeński, mądry, odpowiedzialny i był ulubieńcem po prostu i zarówno nauczycieli, jak i nas wszystkich. Myśmy zawsze mu życzyli tego, żeby był liderem i nigdy, nigdy nie było w ogóle żadnej wątpliwości.
A już wtedy prze- przejawiał takie polityczne skłonności, nie wiem, był przewodniczącym klasy.
Tak, tak. Zawsze był, tak, zawsze był przewodniczącym klasy, samorządu, zawsze potem tego, potem studenckiego, potem, no, no po prostu, no to jest, to jest skarb taki człowiek.
Urodzony polityk.
No właśnie nie wiem, czy polityk urodzony. To jest urodzony pan prezydent, tak mi się wydaje.
No dobra, wracając jeszcze do prywaty, powiedz, bo wspomniałeś mi, wspomniałeś, że tutaj też dzielisz się tym twoim tacierzyństwem. Nikt chyba się nie spodziewał, że do, do, dorobisz się aż czwórki. Pewnie sam się nie spodziewałeś.
Słuchaj,
Czy to był plan?
no trochę było planu. Ja, ja nie ukrywam, że, że wiesz, to zależy chyba też, jak się życie ułoży człowiekowi, ale ja się ożeniłem już wtedy, kiedy zupełnie, kompletnie nie miałem na to nadziei. Pomyślałem sobie, no nie wyszło, trudno, no trzydzieści siedem lat, no to ja już to, to będę miał taką dużą kawalerkę, tutaj ktoś przyjdzie od czasu do czasu, tu się tu spotkam, tu, tu generalnie będę takim, takim aktorem, który się poświęci teatrowi.
Tak.
Koszmar, po prostu koszmar. No i wtedy się zjawiła nadzieja i, i, i życie mi się tak, no zmieniła, zmieniła absolutnie.
Koszmar, no. Uratowała ci życie ta nadzieja.
Zmieniła. Ale ja tak, wiesz, cały czas tu gadamy, a ja cały czas myślę o tych powodzianach i no i chcę powiedzieć, że no, że pomożemy na ile możemy, to znaczy my teatr, a, a mamy nadzieję, że inne teatry też pomogą i państwo nasze pomoże.
Twój teatr w tym roku kończy piętnaście lat?
Tak, piętnaście lat i też właśnie dzięki temu, wiesz, myśmy, my mamy widzów z całej Polski, dlatego jeżeli w jakiejś gdzieś tam w krańcu Polski, na południu, na Śląsku dzieje się taka tragedia, no to my jesteśmy, czujemy się zobowiązani też za to pomóc, bo my dzięki widzom tak naprawdę tylko żyjemy, bo nasz teatr się wyłącznie utrzymuje z zainteresowania widzów, to znaczy nie mamy pieniędzy publicznych, wsparcia żadnego, tylko taki uprawiamy bardzo nowoczesny prototyp światowy troszkę, bo gramy repertuar światowy z aktorami, którzy występują w teatrach publicznych, a nie mamy żadnych publicznych pieniędzy.
To jest też niewiarygodne, bo pamiętam, że przed chwilą było wielkie... Mhm. Mhm.
A przychodzi do nas pięćset osób codziennie, więc to, słuchaj, to jest, no to jest olbrzymi wysiłek, żeby, żeby ludzi przekonać.
A jesień, powiedz, planujecie jakieś takie naprawdę spektakularne premiery? Czego mamy się spodziewać w tej ostatnim kwartale roku?
Słuchaj, no na pewno zrobimy premierę, myślimy o tym, teraz właśnie to organizujemy, natomiast my mamy teatr taki, w którym gra się jedno przedstawienie i potem na przykład dziewięć lat grasz to przedstawienie, albo pięćset pięćdziesiąt razy, albo teraz gram trzysta pięćdziesiąt razy jakieś to, a potem sto razy.
Mhm, mhm. Tak, tak.
Po prostu my eksploatujemy to, co przygotowujemy naj, najstar- najstaranniej jak możemy.
Lata całe.
Teraz zrobiliśmy na przykład z aktorami trzema, no, o których walczyliśmy całe lata. Konkretnie ja walczyłem, żeby Grzegorz Małecki, Borys Szyc i, i Kasia Dąbrowska, żeby u nas wystąpili.
Dołączyli do twojego zespołu. Mhm.
Tak, i, i, i zagrali Handlarze Gumek. No to jest cudowna premiera, naprawdę. No, jedna chyba, jeżeli nie najlepsza, to, to najlepsza, jedna z najlepszych, jakie nam się udało przez te piętnaście lat zrobić. Miałem taką satysfakcję niesamowitą, bo siedziałem na premierze i czułem, jak moi koledzy, od których się można uczyć, grają no po prostu jak w natchnieniu i że ja osobiście nie muszę wstać tam na tej scenie i się męczyć i, i, i po prostu tyrać i w tym sensie, że, że, że piętnaście lat to bardzo no, robiłem intensywnie.
I cieszę się, że są też inni aktorzy, na którym, za, którym zależy po prostu samych, samym z siebie, żeby dać publiczności satysfakcję. To jest tak budujące, że się nie jest samym na tym okręcie, tylko są lepsi od ciebie czasami, którzy jeszcze lepiej od ciebie grają. No, wspaniałe.
A powiedz jeszcze na moment, wracając do rodziny, bo nie mogę sobie darować. Podobnie no, nasze dzieci to lepsza kopia nas. Tak jest? Masz cztery lepsze kopie?
No, ja odnoszę wrażenie, ja odnoszę wrażenie, że tak, że tak, tak, tak.
Jajko mądrzejsze jest od kury? Jak?
I tak chciałbym, żeby tak było. Ale nawet nie muszę chcieć, bo chyba tak jest. Mam wrażenie, że oni tak patrzą krytycznie na nas, mądrze i wyciągają wnioski. Staramy się dać im miłość przede wszystkim, ale też czujemy od nich miłość, także...
Czego na, najbardziej nauczyły cię dzieci? Porannego wstawania?
No, no tak, to, to rzeczywiście wstawałem wiele lat przez za dziewięć siódma codziennie, jak żołnierz, ale akurat lubię rano wstawać, nie mam z tym problemu.
To robi różnicę.
Natomiast czego nauczyły? Hmm.
Niestety musimy zjechać, bo straż jedzie za nami.
Dzieciaki. Czego nauczyły dzieciaki?
Więc może puśćmy ich tutaj.
O. Tego, że życie mija, trzeba się z tym pogodzić i radośnie przekazać pałeczkę, e, tę sztafetę drugiemu pokoleniu. E, no i trzeba być na miejscu, no trzeba zdać egzamin. Nie ma, nie ma rady, jak nie zdasz, to to jest po tobie.
A jesteś takim tatą autorytetem? Taką, takim, że jak tupnie albo głośniej powie, a jak wiemy, głos masz.
Nie, nie wolno, nie wolno tupać teraz w ogóle, daj spokój, podnieś głosu, nie wolno, gdzie tam, no skąd to też.
No co ty? No co ty? Ale to kto rządzi u ciebie w domu? Dzieci? Czy wy?
No, małżonka rządzi i ja też do pewnych granic. <laughs> Do pewnych granic. Staram się wyta- wy, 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 wytyczać, wytyczać pewne bariery, za które już nie można przejść.
Wydaje ci się, że rządzisz.
One się tak zmniejszają, kurczą, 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 kurczą.
Mhm.
Ale nie narzekam, jest mi bardzo dobrze. Natomiast no, no, no dzieci zdeterminowały. No ja sobie mam dwuletnią córkę i czteroletniego syna.
Ja wiem, ja mam sześcioletniego syna, jeszcze pamiętam, jak to jest.
To już sześć lat to już jest, słuchaj. No.
Ale ja wiem, to już jest gość, który wiele rzeczy przy sobie zrobi.
Ale
Zastanawiam się, w jakim momencie ty pisałeś tego audiobooka. Czy to nie jest tak, że to się odbywało między drugą a piątą rano?
yy,
Bo to wtedy, wtedy miałeś ciszę na pewno w domu.
nie, słuchaj, kiedy to się odbywało, bo to nie wiem, wiesz, ale no, w każdej wolnej chwili siedziałem. Zresztą to wszystko się u nas odbywa, no, każdy, każdy skacze po, każdy skacze po sobie.
Przy czwórce dzieci chyba się nie ma wolnej chwili.
Ja się już też uczę tego, że po prostu trzeba mieć podzielną uwagę, chociaż nie mam zupełnie podzielnej uwagi, ale staram się po prostu te chwile wyrywać. No i tak jest, no i tak będzie przez najbliższe, przez najbliższe lata, no.
Michał Żebrowski, słuchajcie, był moim i waszym gościem. Zachęcamy was oczywiście do odsłuchania audiobooka i zachęcamy was do udziału w spektaklach, o których wspomniałeś, tym bardziej, że przypomnę, dochód z jednego z nich będzie przekazany na powodzian. Tym akcentem zakończymy. Te wszystkie informacje na pewno pojawią się i u ciebie na mediach społecznościowych, i na mediach społecznościowych teatru.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję ci bardzo serdecznie.
Pozdrawiam.